Lekarze mówili, że powinienem zwolnić tempo dekady temu. Ale mam 92 lata. Nadal prowadzę samochód i nie chorowałem od 30 lat, nawet na przeziębienie. I nie, to nie dlatego, że mam szczęście. To dzięki 5 nawykom, które zmieniły wszystko. Niektóre z nich są tak proste, że myślałbyś, że nie mogą działać, ale działają. Oto, co robię inaczej i dlaczego ty możesz chcieć zacząć już dziś. Każdego ranka, zanim moje stopy dotkną podłogi, poruszam się. To nie ćwiczenia. To nie rozciąganie. To, co nazywam sygnałem dla mojego ciała. Wiadomość, że dziś się ruszamy, oddychamy, żyjemy. Robię to od 62 roku życia. Lekarz powiedział mi kiedyś, że ciało starzeje się najszybciej w pierwszych 30 minutach po przebudzeniu. Twoja krew jest gęstsza, stawy sztywne, a twój układ nerwowy wciąż przeciera sen z oczu. Ale większość ludzi się spieszy. Wyskakują z łóżka, chwytają telefon i wpadają prosto w stres dnia. To, co ja robię, jest przeciwieństwem. Leżę na plecach i zaczynam od 3 głębokich oddechów. Rozciągam palce, poruszam palcami u stóp, następnie powoli obracam kostki i nadgarstki. Zajmuje to 90 sekund, ale mówi każdemu stawowi, każdemu ścięgnu, każdemu mięśniowi: obudź się. Jesteś potrzebny. Może to brzmieć głupio, ale ten mały rytuał wysyła przepływ krwi do moich kończyn, tlen do mózgu i świadomość do ruchu. Zmniejsza ryzyko upadków, uspokaja mój układ nerwowy i zwiększa krążenie. Badania z Narodowego Instytutu Starzenia się potwierdzają to. Starsi dorośli, którzy angażują się w delikatne poranne ruchy, zgłaszają wyższy poziom energii, jasności umysłu i równowagi przez cały dzień. Nadal myślisz, że to zbyt proste? Pozwól, że podzielę się, jak wyglądały moje poranki kiedyś. W wieku 60 lat budziłem się sztywny. Potykałem się do łazienki z ciężkimi nogami, mglistą głową. Raz nawet potknąłem się o moje kapcie, bo moje stopy nie obudziły się na czas. Wtedy wiedziałem, że jeśli nie wyślę sygnału do mojego ciała, będzie nadal drzemać. Teraz nie pomijam tego. Robię to przed kawą, zanim sprawdzę wiadomości. A jeśli zapomnę, moje ciało mi przypomina. To, co jest potężne, to nie rozciąganie. To nawyk. To konsekwencja, która przeprogramowuje ciało, nie intensywność. Mayo Clinic opublikowało badania pokazujące, że konsekwentna praktyka mobilności o niskiej intensywności rano może zmniejszyć markery stanu zapalnego, wspierać zdrowie stawów, a nawet regulować ciśnienie krwi u starszych dorosłych. To nie przesada. To nauka. I oto rzecz. Nie potrzebujesz jogi. Nie potrzebujesz maty. Nie musisz nawet wstawać z łóżka. Potrzebujesz tylko 90 sekund i wiadomości do twoich mięśni. Wciąż jesteśmy w tym razem. Więc zapytaj siebie, kiedy ostatnio naprawdę powiedziałeś dzień dobry swojemu ciału?
Bo starzenie się nie dzieje nagle. Dzieje się w takich momentach. Cichych, wczesnych, zapominalnych. I to w tych momentach możesz zacząć od nowa. Każdego ranka po ruchu piję coś, co uchroniło mnie przed chorobą przez ponad 30 lat. To nie suplement. To nie tabletka. I zdecydowanie nie jest to jakiś superfood w proszku za $50 z internetu. To ciepła szklanka wody z cytryną, kurkumą i szczyptą czarnego pieprzu. To wszystko. Ale niech prostota cię nie zwiedzie. Ten nawyk to potęga. To pierwsza rzecz, która wchodzi do mojego systemu każdego ranka. I to tak przygotowuję mój układ odpornościowy, obniżam stan zapalny i uruchamiam trawienie przed śniadaniem. Rozbijmy to. Cytryna. Świeży sok z cytryny zalewa organizm witaminą C, silnym przeciwutleniaczem, który wspiera produkcję białych krwinek, pierwszą linię systemu odpornościowego. Według Instytutu Linusa Paulinga na Oregon State University witamina C nie tylko zapobiega chorobom. Pomaga skrócić ich czas trwania, szczególnie u starszych dorosłych. Rozpoczyna również produkcję żółci w wątrobie, co wspiera zdrowe trawienie i pomaga zapobiegać gromadzeniu się toksyn. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego trawienie zwalnia z wiekiem? Często to niska kwasowość żołądka, a cytryna pomaga to naprawić. Następnie pojawia się kurkuma, najpotężniejszy przeciwzapalny korzeń natury. Zawiera związek zwany kurkuminą, który w setkach recenzowanych badań wykazał obniżenie markerów zapalnych w organizmie. Markery, które rosną wraz z wiekiem i mogą prowadzić do chorób przewlekłych, bólu stawów, nawet spadku funkcji poznawczych. Badanie opublikowane w Frontiers in Pharmacology wykazało, że suplementacja kurkuminą poprawiła funkcję immunologiczną u starzejących się dorosłych i zmniejszyła stres oksydacyjny. Ale jest trik. Czarny pieprz nie jest tylko dla smaku. To aktywator. Zawiera związek zwany piperyną, który zwiększa wchłanianie kurkuminy nawet o 2000%. Bez niego kurkuma ledwo wchodzi do krwiobiegu. Razem te trzy składniki tworzą to, co nazywam moją złotą szklanką. Przygotowanie zajmuje mniej niż 5 minut. Wystarczy podgrzać filiżankę wody, nie do wrzenia, tylko ciepłą na tyle, by wygodnie ją pić. Wyciśnij pół cytryny, dodaj 1/4 łyżeczki kurkumy i szczyptę czarnego pieprzu. Zamieszaj, popijaj i pozwól temu działać. Piję ten napój prawie każdego ranka od 3 dekad. Nie dlatego, że przeczytałem to w internecie, ale dlatego, że poczułem różnicę. Kiedy zaczynałem, miałem zapalenie zatok 2 razy w roku. Bolesne stawy każdej zimy. Zawsze czułem się ospały po śniadaniu. 2 tygodnie po rozpoczęciu tego nawyku moje trawienie się poprawiło. Nie byłem wzdęty. Moje stawy czuły się luźniejsze. Nic innego nie zmieniłem. Kilka miesięcy później zdałem sobie sprawę, że nie chorowałem prawie rok. To było 30 lat temu i trzymam się tego od tamtej pory. Czy nadal jestem narażony na wirusy? Pewnie. Ale moje ciało nie rozwija dla nich już czerwonego dywanu.
Jest obudzone. Jest czujne. Jest przygotowane. Ta złota szklanka to więcej niż napój. To sygnał. Tak jak rytuał ruchu mówi mojemu ciału: dziś jesteśmy w ofensywie. Nie potrzebujesz drogich suplementów ani skomplikowanych protokołów. Potrzebujesz małych, konsekwentnych nawyków, które szepczą: dbam o ciebie. Więc jutro, zanim tosty wyskoczą lub jajka się rozbiją, nalej sobie coś złotego. I gdy popijasz, pamiętaj, nie pijesz tylko napoju. Składasz deklarację. Wybieram zdrowie nie przez przypadek, ale przez wybór. Nie chodzę dla ćwiczeń. Chodzę dla uzdrowienia. Każdego dnia, bez względu na pogodę, wychodzę na zewnątrz i robię 15-minutowy przeciwzapalny spacer. Bez słuchawek, bez telefonu, tylko ruch i oddech. Większość ludzi nie docenia chodzenia. Widzą to jako coś, co robisz, gdy nie możesz biegać. Jakby to był plan awaryjny. Ale w wieku 92 lat mogę ci powiedzieć, że to fundament. Kiedy miałem 60 lat, biegałem. Myślałem, że muszę się pocić, aby pozostać młodym. Potem przeczytałem badanie, które zmieniło moje życie. Mówiło, że prosty akt chodzenia, tylko chodzenia, może zmniejszyć systemowe zapalenie, regulować poziom cukru we krwi, poprawić pamięć, a nawet zmniejszyć ryzyko śmierci o 39%. Wtedy przestałem gonić za potem i zacząłem przyjmować rytm. Widzisz, chodzenie to nie tylko poruszanie ciała do przodu. To także przywracanie wszystkiego innego na miejsce. Twoje stawy, twój układ limfatyczny, twój układ nerwowy, nawet twoje myśli. I oto klucz. Robię to codziennie bez względu na wszystko. Nie chodzę daleko. Czasami to tylko dookoła bloku. Ale nigdy tego nie pomijam. Nie dlatego, że jestem zdyscyplinowany, ale dlatego, że widziałem, co się dzieje, gdy tego nie robię. Staję się sztywny. Moje stawy bolą. Moje myśli stają się mętne. Moje trawienie zwalnia. Ale kiedy chodzę, jestem maszyną. Moje ramiona cofają się, moje kolana pozostają elastyczne, mój nastrój się podnosi, a gdy wracam, czuję się jak po resecie. Za tym stoi nauka. Badanie w British Journal of Sports Medicine wykazało, że zaledwie 20 minut chodzenia obniżyło poziom białka C reaktywnego, markera zapalenia u starszych dorosłych. Inne badanie z Stanford pokazało, że chodzenie zwiększa kreatywność i jasność umysłu bardziej niż jakakolwiek czynność w pozycji siedzącej. Ale chcesz wiedzieć, co naprawdę mnie przekonało? Pewnego ranka około 25 lat temu pominąłem mój spacer. Byłem zajęty. Powiedziałem sobie, że zrobię to później. Ale dzień mi uciekł i po raz pierwszy od lat poczułem się stary. Nie zmęczony, nie obolały, po prostu stary. Jakby stawy nie były moje. Jakby moje płuca zapomniały, jak się rozciągać. Wtedy wiedziałem, że chodzenie nie jest opcjonalne. To lekarstwo. Teraz traktuję mój codzienny spacer jak receptę.
Zakładam buty z dobrym podparciem. Zaczynam powoli. Skupiam się na oddechu. 4 sekundy wdech, 6 sekund wydech. Delikatnie wymachuję ramionami, aby utrzymać otwartą postawę. I oto coś, czego możesz się nie spodziewać. Uśmiecham się podczas chodzenia nie dlatego, że jestem szczęśliwy, ale dlatego, że to czyni mnie szczęśliwym. Ten mały czyn, uśmiechanie się, aktywuje nerw błędny, potężną część układu nerwowego, która reguluje stan zapalny, tętno, a nawet trawienie. Jedno z badań z Psychosomatic Medicine wykazało, że uśmiechanie się, szczególnie podczas ruchu, wzmacnia efekty przeciwstresowe aktywności fizycznej. Więc uśmiecham się, oddycham, chodzę 15 minut dziennie i to dało mi dekady siły. Nie potrzebujesz wymyślnego sprzętu. Nie potrzebujesz idealnej pogody. Nie potrzebujesz nawet energii. Chodzenie ci ją daje. Twoje ciało zostało stworzone do ruchu, a każdy krok mówi: wciąż mogę. Więc jeśli czujesz się utknięty, zmęczony, mglisty, nie czekaj na motywację. Załóż buty, otwórz drzwi i powiedz swojemu ciału: zacznijmy jeszcze raz. Bo ruch to życie. Jest jeden składnik odżywczy, którego nigdy nie pomijam ani razu w ciągu ponad 30 lat. To nie witamina. To nie magiczny minerał. To coś o wiele bardziej fundamentalnego. Białko. Widzisz, kiedy skończyłem 60 lat, myślałem, że dobrze się odżywiam. Owoce, warzywa, pełne ziarna, nawet okazjonalna multiwitamina. Ale nadal traciłem siłę. Moja energia spadała przed południem. Zaczynałem zapominać rzeczy. Imiona, gdzie zostawiłem klucze, nawet czy jadłem lunch. Myślałem, że to wiek, ale mój lekarz powiedział: nie, po prostu nie dostajesz wystarczająco dużo białka. Okazuje się, że po 60 twoje ciało staje się mniej efektywne w przyswajaniu i wykorzystywaniu białka. To oznacza, że potrzebujesz więcej, nie mniej, aby utrzymać mięśnie, pamięć, odporność i zdolność do regeneracji. I wtedy całkowicie zmieniłem moje śniadanie. Zamiast płatków lub tostów zacząłem jeść to, co nazywam śniadaniem dla mózgu i ciała. To proste. Jedno gotowane jajko, filiżanka greckiego jogurtu, garść orzechów włoskich i kilka jagód. W sumie to ponad 25 g wysokiej jakości białka plus przeciwzapalne składniki, zdrowe tłuszcze i przeciwutleniacze wspierające mózg. Nie tylko mnie napełnia, ale i zasila. I oto dlaczego to tak ważne. Białko nie jest tylko dla kulturystów. Jest dla komórek odpornościowych, które dosłownie są zbudowane z aminokwasów. Jest dla enzymów, które naprawiają tkanki. Jest dla neuroprzekaźników, które utrzymują twój mózg w dobrej formie.
Badanie w American Journal of Clinical Nutrition wykazało, że starsi dorośli, którzy spożywają 25-30 gramów białka na posiłek, mieli znacznie lepszą masę mięśniową, mniej hospitalizacji, a nawet dłuższe życie. Inne badanie z Uniwersytetu Tufts pokazało, że seniorzy z wyższym spożyciem białka mieli silniejsze odpowiedzi immunologiczne na choroby i szczepionki. To nie tylko siła. To odporność. Ale nie wszystkie białka są równe. Dlatego skupiam się na białkach pełnowartościowych, tych, które zawierają wszystkie 9 niezbędnych aminokwasów. Jajka – idealny wynik. Grecki jogurt – kompletne białko plus wapń i probiotyki. Orzechy włoskie, niekompletne, ale bogate w omega-3 i przeciwzapalne. Jagody są antyoksydacyjnym klejem, który scala to wszystko razem. To śniadanie nie tylko utrzymuje mnie w sytości, ale czyni mnie niezachwianym. I oto coś, czego się nie spodziewałem. Mój poziom cukru we krwi się ustabilizował. Kiedyś miałem spadek 11. Teraz przechodzę przez poranek, jakbym miał znowu 40 lat. Jeśli mam spotkania, długie przejazdy, wizyty, to nie ma znaczenia. Jestem bystry. Jestem stabilny. Bo zacząłem od tego, co najważniejsze. I nie, to nie musi być skomplikowane. Niektórymi dniami zmieniam. Twaróg z nasionami lnu, mały kawałek grillowanego kurczaka na kiełkowanym toście, nawet lentile i jajecznica, jeśli czuję się wyjątkowo, ale zasada pozostaje ta sama. Nigdy nie pomijaj białka, szczególnie na śniadanie. To moment, w którym twoje ciało decyduje, jak będzie działać przez resztę dnia. Nie tankujesz samochodu oparami, prawda? Więc dlaczego robimy to sobie? Bogate w białko śniadanie to nie luksus. To linia życia. Taką, którą możesz rozpocząć jutro, bez względu na twój wiek, bez względu na twoją przeszłość. Ponieważ twoje ciało nie dba o to, ile masz lat. Dba o to, jak je karmisz dzisiaj. Oto coś, czego nigdy nie powiedział mi żaden lekarz. Twój umysł choruje przed twoim ciałem. I jeśli chcesz pozostać młody, naprawdę młody, musisz zacząć tam. Każdego ranka, zanim porozmawiam z kimkolwiek, zanim nawet sprawdzę pogodę, robię coś, co nazywam umysłowym strojeniem. To nie medytacja. To nie terapia. To tylko to. Siedzę nieruchomo przez 3 minuty i wyobrażam sobie rodzaj dnia, jaki chcę mieć. Nie wyobrażam sobie korków, zakupów czy rachunków. Wyobrażam sobie, jak chcę się czuć. Spokojny, silny, stabilny, przydatny. A potem wyobrażam sobie siebie przechodzącego przez dzień w tym stanie, pewny za kierownicą, jasny w rozmowie, w zgodzie z tym, co się dzieje. To może wydawać się małe, ale to najpotężniejsza rzecz, jaką robię. Widzisz, twój mózg nie zna różnicy między czymś, co żywo sobie wyobrażasz, a czymś, co faktycznie się dzieje. To nie jest motywacyjny cytat. To neuronauka. Dr Joe Dispenza i badacze z Harvardu pokazali w skanach fMRI, że kiedy ludzie żywo wyobrażają sobie wykonywanie czynności, te same obszary mózgu uruchamiają się, jakby robili to w rzeczywistości. Z czasem przeprogramowuje to twój układ nerwowy.
Innymi słowy, możesz wytrenować swoje ciało, aby było spokojne, skoncentrowane i bystre, zanim wyjdziesz z domu. Dlaczego to ma znaczenie? Ponieważ przewlekły stres jest numerem jeden zabójcą odporności, nie zarazki, nie genetyka. Stres podnosi kortyzol, który uszkadza komórki mózgowe, osłabia odporność, a nawet niszczy mięśnie. A my, seniorzy, nosimy stres inaczej. Pojawia się w dezorientacji, zmęczeniu i chorobie, która wydaje się nadchodzić znikąd. Ale kiedy poświęcasz 3 minuty każdego ranka na nastrojenie swojego umysłu, wszystko się zmienia. Pozwól, że opowiem ci historię. Lata temu miałem przyjaciela w tym samym wieku, z taką samą historią zdrowia, ale on zawsze był zestresowany. Wiadomości, polityka, pieniądze. Żył w ciągłym stanie walki lub ucieczki. A potem pewnego dnia upadł. Problem z sercem, bez ostrzeżenia. Wyzdrowiał, ale sprawy nigdy nie były takie same. Zapytał mnie, jak to jest, że nigdy nie jesteś zdenerwowany? Czy ty nigdy się nie martwisz? I powiedziałem mu, zmartwienie jest złodziejem. I każdego ranka zamykam drzwi. Zaczyna się od intencji. Kończy się odpornością. I oto najlepsza część. Kiedy trenujesz swój umysł, aby był spokojny, twoje ciało podąża za nim. Twoje ciśnienie krwi się obniża. Twoje komórki odpornościowe się aktywują. Twoja pamięć się wyostrza. Nawet lepiej trawisz jedzenie. Badanie z 2016 roku z Uniwersytetu Wisconsin-Madison wykazało, że zaledwie 5 minut codziennego umysłowego treningu znacząco zmniejszyło niepokój, poprawiło koncentrację i zwiększyło odpowiedź immunologiczną u dorosłych powyżej 65 roku życia. A wyniki trwały tygodniami. Więc tak, chodzę, jem białko, piję mój tonik z kurkumy, ale nic z tego nie miałoby znaczenia bez tego, ponieważ twoje myśli kształtują twoje hormony, a twoje hormony kształtują twoje zdrowie. Nie musisz być mnichem ani guru. Nie potrzebujesz świec ani mantr. Po prostu usiądź. Wyobraź sobie siłę. Wyobraź sobie radość. Wyobraź sobie siebie za kierownicą prowadzącego w wieku 92 lat, śmiejącego się z korków, nigdy nie chorującego. I z czasem zauważysz coś dziwnego. To staje się rzeczywistością. Więc teraz wiesz, że to nie było szczęście. To nie była genetyka. To nie był jakiś sekret, który trzymałem w ukryciu przez dekady. To było 5 prostych wyborów wykonywanych codziennie, konsekwentnie. 5 małych nawyków, które przeprogramowały moje ciało i być może nawet uratowały moje życie. I prawda jest taka, że nie musisz mieć 92 lat, aby zacząć. Musisz po prostu zacząć. Poranny ruch, złota szklanka, uzdrawiający spacer, śniadanie, które buduje umysł, który prowadzi ciało. Mogą wydawać się małe, ale są potężne, ponieważ zdrowie nie znika w jednej chwili. Wymyka się w rzeczach, które pomijamy. I wraca w ten sam sposób w cichych wyborach, które odbudowują siłę.
Myśl po myśli, krok po kroku, kęs po kęsie. Więc jeśli wciąż zastanawiasz się, czy jest już za późno, pozwól, że ci przypomnę, wciąż tu jesteś. Wciąż możesz i już jesteś w drodze. Ale jest coś, czego ci jeszcze nie powiedziałem. Jest jeszcze jeden sekret, którym się nie podzieliłem. To coś, co robię każdej nocy. Po nawykach, po posiłkach, po chodzeniu i myśleniu. Coś, co naprawia moje ciało podczas snu. A nauka mówi, że to może być brakujący klucz do odwrócenia samego starzenia się. Porozmawiamy o tym następnym razem.